No hej, witam was w kolejnym odcinku serii Gramy przy piwku Pokemon Crystal. Mm, no i w ostatnim odcinku dotarliśmy e, do tego oto pięknego miasta, które nazywa się nie pamiętam jak. Mahogany Town, okej. I jak widać, e, niestety wejście do gymu jest zajęte. Ale kolega tu mówi, żeby, jak już tak przyleźliśmy taki kawał, żeby odwiedzić tutejsze jeziorko. I tutaj kolega mówi, że e, <clears throat> na, na jeziorze ta, tamten tego Gyarados. No i dobra. A w międzyczasie tutaj pogadamy. Mm. A coś sensownego pan masz? Najwyraźniej nie. Ale może sobie coś u niego sprzedam. Hmm. Bardzo jest co. Ale yy, w momencie jak włączyłem yy, nagrywanie, znaczy zanim włączyłem jeszcze nagrywanie, dzwonił do mnie yy, Ralph? W każdym razie ten... O, stąd. Że chce walczyć. Więc podlecimy. Przy okazji odbiorę Pokebola, bo zdaje się, że mogę i... I dam Pokebola do zrobienia. Oczywiście Apricorna trzeba zgarnąć. Nigdy nie wiadomo, co się przyda. Cześć. No i dostaję kolejnego bola. Mm. Dobra, i przy okazji dam ci kolejnego Apricorna, na przykład zielonego. Chociaż mogłem dać, nie pomyślałem, mogłem dać coś, czego mam więcej. Ale dobra, mm, podjedziemy sobie. Siema. Aha, a, to, to, to nie ten, to, to kij mu w oko. Byłem pewien, że to ten dzwonił. Ale jak nie, mm, no to bujamy się tutaj i lecimy dalej. Mm, udajemy się na północ w stronę jeziora, tak jak nam tu polecano. Mm, tu widzę, nic ciekawego nie mam. Eloszka. No dobra. No i idziemy. O, tu mamy kolejnego chętnego do walki. Czy ja uleczyłem Pokemony? Tak, mam Pokemony uleczone. Siemasz. No i chętnie sobie powalczę.
Hm. No i Camper wysyła nam na pierwszym miejscu Sandshrew. Um, nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żebym używał Pidgeotto. Umiarkowanie. No ale dobra, mniejsza z tym. No właśnie, Pidgeotto jest zatruty. Trudno. Dobijemy wszystkimi Pokemonami do trzydziestego poziomu. Miejmy nadzieję, że Pidgeotto to dożyje. Tak, to dożyje, tego dożyje. Ale zmienię Pokemona na... Hmm. Bo wszyscy, którzy, których chciałem levelować do trzydziestego, już trzydziesty mają. To nic. Zaczynamy od, od, od Feraligattra, ponieważ jest Pokemonem wodnym. Chociaż podejrzewam, że przy takiej różnicy poziomów to żadna różnica tak naprawdę. No i level trzydziesty pierwszy, zawsze to lepsze staty, nie będę narzekał. No i Feraligatr ma już ponad sto życia. Mm, Zubat, tak, użyjemy z powrotem Pidgeotto, niech leveluje. No i zaatakujemy Gustem. No i gitara, tak być powinno. Dziękuję, było miło. Nie chcesz czasem ze mną pogadać? Aha, coś tam, jakieś niepokoje na Lake of Rage. No dobra. Hmm, Pidgeotto uleczony, bujamy się dalej. Hmm. Hehehe. Mm. Pieniądze mnie zabrali. A to mędy. Do okrągłego tysiączka. O, dobra, takiej kasy, te, straty takiej kasy nawet nie odczułem. Max Ether. No, bardzo fajnie. Max Ether odnawia wszystkie mm, punkty skilla. E, nie dziesięć, tak jak Ether. Dobra, ale i tak się wrócę, nawet, nawet jeżeli już mi zabrali pieniążka. Bo nie chciałbym przeoczyć kogoś do walki. No minus jest taki, że po drodze coś mnie będzie podgryzać, jak na przykład Venonat. Venonat jest całkiem sympatyczny, ale obawiam się, że w tym momencie nie, nie przejawia dla mnie żadnej wartości. Właśnie, było miło, na razie.
Tu mogę sobie posurfować. I zobaczmy, czy tu coś jest. Jest. Haha. Jest drzewo. Jest Magikarp. Magikarp mnie nie interesuje. Ani troszkę. Może w ten sposób. Cie. Przeżył skubaniec. Ach, ten potężny atak. Na razie, rybeńko. Mamy tu drzewko. Ciekawe, co jest na tym drzewie. No, myślałem, że coś ciekawego. Ale mamy tutaj jakąś panienkę, która chce walczyć. Mi w to graj. A tak w ogóle to sobie otworzę piwo. Picnicker Tiffany. Okej. Okay. Dobra. No i... Clefairy. Eee. To użyjemy Fly. Fly jest dość mocny. O. No to się zrobiła maleńka. Ale no niestety nie pomogło to ani trochę. Było miło. Cześć. Było miło. Na razie. Nie chcesz czasem pogadać? Ach, jeszcze mnie coś zaatakowało. Noż kurde. No dobra, Venona, to dobra, mogłem, mogłem po prostu Gustem go roznieść, ale niech będzie, że, że Fly. No to na razie. Dobra, tu mamy kolejnego cholera jasna. Noctowl. No. Ptak na ptaka, no może być ciekawie, ale użyjemy Quick Attacka, może się akurat Noctowl złoży. No nie. Serio. Okej, to to akurat um, nie było jakieś rewelacyjne. Dziękuję, było miło. I tu mamy kolejnego chętnego, miejmy nadzieję, że już ostatniego po drodze nad jezioro. Kolega się pyta, czy mamy jakieś rzadkie Pokemony. No mamy. Aha, kolega zapewne też, miejmy nadzieję. Hmm.
A i owszem. Także e, bardzo się cieszę, bo to oznacza, że dzisiejszy odcinek też zyska w Pokegerze. Mm, po, Boże, w Pokédexie. Eee, to dobrze. Bo to jest wyznacznik w sumie tego, co się dzieje w odcinkach. Czy jest dużo nowych Pokemonów, czy też nie. I fakt, że liczby będą rosnąć, oznacza, że no, przynajmniej według mnie odcinki są nieco ciekawsze. W końcu spotkamy coś nowego. No i dziękuję. I było miło. Mhm. No, chcesz mi coś? Nie obchodzi mnie nic na, na temat Billa, naprawdę. Eee, o, jeszcze coś mnie zje. No dobra. A właśnie. Krokonał levelowo, znaczy ewoluował na trzydziestym poziomie. Ciekawe, czy Pidgeotto zrobi tak samo. No takich rzeczy akurat nie sprawdzam nigdy. Eee, nie czytam żadnych taktyk, jakichś solucji, co najczęściej może się hm, eee, odwrócić przeciwko mnie, bo się okaże, że o, Maciek się z niego pośmiał. Eee, może to się zwróci przeciwko mnie i na przykład eee, zrobię coś, przez co jakiś mój Pokémon nie będzie tak potężny, jaki mógłby być. Wow, Nidoking. No tu może być groźnie. Więc zaczynamy od Flya. Nidoking nie trafia, a Pidgeotto może go uderzy dość mocno. No dość. No tu widzę, w sumie nie ma tragedii. E, może Gustem go dobijemy. Powinno wystarczyć. No okej. Kolejny z głowy. Eee... Liczę, że któryś powie, że mógłby coś mi znaleźć albo coś w ten deseń. To by oznaczało, że tak jak Gina może mi dać na przykład kamień ewolucji, czy jak to się tam zwie. A no to się może przydać, jakby nie patrzeć, bo niektóre Pokemony tylko w ten sposób ewoluują. Jej, Slowbro. A skoro o tym mowa, przypomniało mi się, że w jaskini Slowpoków, w studni Slowpoków był kamień, którego nie mogłem przesunąć, czy tam rozwalić, bo nie miałem odpowiedniego skilla. Teraz mam. Mógłbym się tam wybrać.
Hmm, no jest to dość e, interesująca e, perspektywa, więc no może nie w tym odcinku, ale w którymś z przyszłych pewnie się tam wrócę, o ile mnie mm, tam misja jakaś nie wyśle, ale nie, tego akurat nie jestem pewien. No i dziabiemy. Okej. Pięknie, dobra, to jeszcze jedna walka i mamy Pidgeota najpewniej. Mm, zobaczymy jeszcze, co jest tu. Okej, udało się dotrzeć do Lake of Rage. No tak, dowiadujemy się, że na jeziorze jest czerwony Gyarados, podczas gdy zwykłe Gyaradosy są niebieskie. Ehm, no fakt. Jest to coś niecodziennego. Okej, bla bla bla. Mm. Tak, kolega tu opowiada historię, która nas raczej nie, niespecjalnie interesuje. Wydaje mi się, że w tym odcinku jeszcze zwiedzę okolice tutaj. Zobaczę, co tu ciekawego jest. Pozbieram może coś. Cześć. Eee, kolega jakieś legendy mnie tu opowiada. O, znalazłem Max Potion. No, na pewno będę chciał, tylko coś muszę wyrzucić. Może jagódkę. E, wyrzuciłem, wyrzuciłem. To teraz mogę wziąć Max Potion. Milusio. Spróbujemy się jeszcze do tamtego Pokebola dostać teraz. Wprawdzie nie jestem pewien jak, ale jakoś się znajdzie sposób. Podejrzewam, mogę się mylić, ale tu było chyba przejście. Ach, Venonat. Ale dobra. To może na nim wbiję level i mi Pidgeotto ewoluuje. A jak nie na nim, to może na następnym. No nie, ani na tym, ani na następnym. Niestety. Ale na te, podczas tej walki z pewnością. Hmm, dobra, tak myślałem, że tu trzeba się udać. Aha, mamy jakiegoś wędkarza, który ma same Magikarpy pewnie. No, obawiam się, że nie będzie to zbyt, zbyt ciekawa walka, ale tak sobie teraz pomyślałem, że Gyarados to jest Pokémon Smok, można to tak ująć, czyli tam zieje ogniem i trochę wodą i, i w ogóle. Tak myślę, czy czasem nie mieć go w drużynie. Nie złapać tego czerwonego.
Myślę, że to by było całkiem dobre. Zwłaszcza, że ten czerwony zdaje się silniejszy od standardowego. Więc myślę, że... Znaczy, na pewno będę próbował go złapać, ale zastanawiam się, czy sobie go po prostu nie wcielić do drużyny. Nigdy tego nie robiłem, ale w sumie dlaczego nie? Spróbujemy. Miejmy nadzieję, że się uda. No i kolejny Gyarados. Nie, nie zmieniam i... No i właśnie, wszystkie są niebieskie. A tak jak widzieliśmy, tamten na jeziorze jest czerwony. Wow. Ciach, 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 ciach. I na razie. Było miło i po Gyaradosie. Dziękuję. Kolejny rybaczek z głowy. O proszę, nie ewoluował mi Pidgeotto. Czyli jednak nie na trzydziestym poziomie, tak jak Croconaw. No i dobra, jesteśmy z powrotem w Lake of Rage. Haha, znalazłem... Kurczę, muszę zrobić porządek w tym plecaku, powypieprzać jakieś głupoty. Ech, hm. Mm, jakieś... O! Takie cuda mogę powypieprzać. Rare Candy myślę, że sobie zostawię. Dobra. Idziemy dalej. W sumie mogę tu jeździć na rowerze, nie pomyślałem. Myślę, że nie trzeba zsiadać z roweru, żeby ściąć drzewo. No nie trzeba. Jedziemy ostro dalej. Kolejne drzewo do ścięcia. Tu coś jest? Nie, tu nic nie ma. A tu? Rare Candy. Fantastycznie. <laughs> To jeszcze tutaj. Tu widzę kolejnego Pokebola do zebrania. Przydałyby mi się Ultra Bole. Nie wiem, czy mam w ogóle jakiegoś. Mam dwa. No jeżeli chcę łapać jakiegoś rzadkiego Pokemona, to jest zdecydowanie za mało. Eee, co to jest? Eliksir. Nie wiem, czym jest eliksir, ale sobie go weźmiemy. Mm, Nuggeta mógłbym sprzedać. No ale... No teraz to sobie mogę sprzedać, kurde. Eee, co mogę wyrzucić? Jakąś jagódkę. Tylko że już nie mam jagódek. Trochę bieda. Może białego apricorna. Mam biały apricorn?
Mam całe dwa, to nie będę wyrzucał, bo one się odnawiają raz dziennie. Ojejku, no ciężka sprawa. Poison Barba można dać komuś. Eee, Butterfree? Na przykład. Nie wiem, czy mu się to przyda. To zwiększy, zdaje się, ataki trujące. Nie wiem, czy, e, czy Butterfree w ogóle jakiegoś ma. Ale co tam? Dobra, widzę, że już odcinek jest dość długi. Ale zwiedzę tutaj jeszcze. Zanim stąd się wyniosę. Tu, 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 tutaj też coś jest. T M czterdzieści trzy. Czym jest T M czterdzieści trzy? Sprawdzamy natychmiast. Może co ciekawego. Detect. Mhm. Też nic ciekawego, szczerze powiedziawszy. No i co my tu mamy? Ktoś sobie tu mieszka. Mhm. O, dostałem T M dziesięć. Czemu nie? Hm. Dobra. Bla, bla, bla. Okej, dostaliśmy kolejny ruch. Wprawdzie też go najpewniej nie będę używał, bo w sumie, hmm, nie wiem, nigdy nie byłem jakimś specjalnym, e, entuzjastą jakichś takich buffów, debuffów, e, hokus pokus i w ogóle. No ale okej, co kto lubi. E, dobra, ale, e, w następnym odcinku próbujemy łapać Gyaradosa. Miejmy nadzieję, że się uda. E, efekty tego mogą być różne, najpewniej skończy się znowu na save and load. Ale może nie będzie tak źle, a na razie no ja się z wami żegnam. A zobaczmy jeszcze w Pokédexa. Zobaczmy jeszcze w Pokédexa. sto dziewiętnaście na dwadzieścia jeden, nie ma tragedii. Dobra, w tym odcinku to było na tyle. Łapkujcie, komentujcie, subskrybujcie i tak dalej, i tak dalej. Na razie, hej!